Hej, hej. <laughs> Witaj, rodzinko internetowa, wspólnotko chodząca ze mną na spacerki modlitewne. Dzisiaj się witam z wami tutaj z ogródka. Wczoraj przez dwie godziny robiłam porządki, kosiłam trawę, która strasznie urosła przez czas naszych rekolekcji, ale chciałam wam zacząć dzisiaj tą moją opowieść z pierwszymi myślami, <laughs> które przychodzą do mnie od tego, że jest w księdze, jest takie proroctwo Zachariasza um, opisane w Piśmie Świętym, gdzie Zachariasz mówi o Jezusie, że, że to będzie, um, przyjdzie światło, żeby zajaśnieć tym, którzy w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. I Zachariasz przyrównuje Jezusa do słońca, I tu jest w moim ogródku taka ciekawa historia, bo <laughs> tutaj zobaczcie, rośnie krzaczek pięciornika, taki żółte kwiatki ma. I ten krzaczek zasadziłam, no ja nie wiem, ile on tutaj rośnie, ze dwadzieścia lat co najmniej. I tutaj obok rosła brzoza, właściwie dwie brzozy tutaj są wycięte i strasznie bluszcz obrósł te pieńki, które pozostały. Na wiosnę tego roku ścięliśmy te drzewa, bo zagrażały tutaj okolicy, ponieważ pochyliły się strasznie w trakcie wichury. No i ten pięciornik rósł sobie przez te dwadzieścia lat w cieniu, w cieniu tych brzus i on praktycznie w ogóle nie kwitł. Ja nawet zapomniałam, co to za krzak. <laughs> No ale rósł sobie, ja tam myślałam, że może mu brakuje jakiegoś nawozu, więc tu go podsypywałam tak dosyć hojnie tym obornikiem i, i czym tam mogłam. Myślałam, może zakwaśna ziemia, no to wapnem go podsypałam, a on w ogóle nie kwitł. Tam może miał dwa albo trzy kwiatki w ciągu roku. A teraz w tym roku, jak już ścięliśmy te drzewa i nagle ten krzew znalazł się w pełnym słońcu, on zaczął tak niesamowicie obficie kwitnąć. Tutaj już ma takie dużo takich przekwitniętych kwiatków, no bo już zbliża się koniec sezonu e, takiego wegetatywnego, tak? Więc on już przekwita, no ale niesamowicie odbił w tym roku, kiedy właśnie zajaśniało mu słońce. I tak sobie myślę o ludziach, którzy potrafią całe życie rosnąć w cieniu, jakoś tak nie widzieć światła w swoim życiu i nagle, gdy poznają Jezusa, poznają Jego Słowo, zaczynają tak właśnie rozkwitać. I obojętnie, czy to, to ich życie takie w mroku trwało dwadzieścia lat na przykład, czy więcej. I wiele takich świadectw słyszałam w swoim życiu, gdzie ludzie opowiadali, że się nawrócili, spotkali Jezusa i całe ich życie się zmieniło przez to. I tak rozkwitają czasami pod koniec życia. Także taki optymistyczny obrazek na początek naszego zbierania manny. A dzisiaj jest bardzo ciepło. osiemnaście stopni, wiecie, z samego rana. Także pięknie.
No, idziemy. Dzisiaj mamy krótką trasę, bo muszę zdążyć na mszę poranną. Zobaczcie, kogo tu mamy, naszego gołąbka. Siedzi na drzewie. Może się odezwie. I pierwsze czytanie jest z księgi Jozuego. Taki wzruszający fragment, który mój świętej pamięci mąż lubił powtarzać często na jakichś naszych spotkaniach wspólnotowych, kiedy rozstrzygaliśmy tam jakieś sprawy, podejmowaliśmy jakieś tam trudne zadania. I wtedy on mówił: ja i mój dom chcemy służyć Panu. Hmm. Mamy go tu. Hej, gołąbku, odezwij się. Halo, halo, halo. Milczy. <laughs> No dobrze. Jest wolny. <laughs> Jozue zwołał lud i właśnie zrobił z nimi taką konfrontację. Pyta się ich, czy oni, komu oni chcą służyć. Czy bożkom, czy jedynemu Bogu. No i od razu zaświadczył, że ja i mój dom chcemy służyć Panu. I to takie piękne jest, wiecie, taka deklaracja. Warto się zastanowić, komu ja chcę służyć, komu ja służę. Czy sobie samemu, czy jakimś bożkom podsuwanym przez dzisiejsze, dzisiejszy świat. Czy może właśnie zdobędę się na odwagę i będę służyć Panu.
Odezwał się gołąbek w końcu. Komu ja służę? Warto się zastanowić nad tym, bo każdego dnia jakieś tam małe wybory się dokonują w moim życiu. No i one determinują tą moją służbę. Komu ja służę? Dzisiejszy psalm ma refren: wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. I taki jeden fragment zapamiętałam, że wrogów sprawiedliwego spotka kara, a wszyscy, którzy się doń uciekają, nie doznają kary. I Pan ochrania sprawiedliwych. Taki psalm piękny, który właściwie cały czas mówi o sprawiedliwości Bożej, o tym, że, że Bóg sądzi sprawiedliwie, że żadna kość sprawiedliwego nie zostanie złamana, czyli ja to tak sobie tłumaczę, że mm, cała ta struktura taka wewnętrzna człowieka, który jest sprawiedliwy, ona nie zostanie złamana, że Bóg nie, nie będzie nas próbował do takiego momentu, żeby nas złamać, tylko wszelkie próby, jakie przychodzą na nas, jeżeli staramy się być tymi ludźmi sprawiedliwymi, to wszystkie te trudne próby, takie wiecie, naginające już ten nasz kark aż do złamania prawie, one nie, nie dotrą do tego momentu. Możemy mieć pewność, że, że Bóg nie pozwoli nas kusić ponad miarę, że, że te ciężary, które będziemy dźwigać, one nas nie złamią, że z Bożą pomocą wszystko zdołamy udźwignąć, wszystko zdołamy przejść i wzejdzie dla nas to słońce sprawiedliwości, o którym właśnie na początku dzisiejszego spacerku mówiłam. Także też nam to pięknie pasuje. Cisza tutaj nad jeziorkiem dzisiaj. Spokój. Taka gładka tafla. Hmm.
I zobaczcie, jakie to smutne tutaj. Czy to byli ludzie sprawiedliwi, którzy tu zostawili te butelki? Naprawdę nie mogli ich zabrać ze sobą i wyrzucić do śmieci, tylko tu w takim pięknym miejscu zostawili. No niestety nasz świat jest ciągle taki skażony. Ech, przykre to i smutne. Jedni śmiecą, drudzy zbierają. Ale to są też grzechy, takie śmieci. Ktoś może tu raz był i pomyślał sobie, już więcej tu nie przyjdę, więc po co mam sprzątać? Niech inni sprzątają. No i potem tłuką się te butelki, dzieci się ranią w jeziorku. Ile razy tutaj stąd wyciągaliśmy jakieś kawałki szkła. No ale to dopiero w, w tym przyszłym Jeruzalem nie będzie takich śmieci. No i drugie czytanie z listu do Efezjan. Święty Paweł mówi o wszelkich zależnościach w małżeństwie i o tym, że człowiek opuści swój dom rodzinny, założy rodzinę. Takie niby oczywiste rzeczy, ale też można znaleźć takie przepisy życia codziennego w małżeństwie, właśnie w Piśmie Świętym, o tym, jaki powinien być porządek w rodzinie, kto powinien być tą głową rodziny, kto powinien brać na siebie odpowiedzialność. Także ważne czytanie, można sobie zapoznać się z tymi wszystkimi zasadami życia rodzinnego. Piękne chmurki dzisiaj mamy. O, słyszycie dzwony w kościele? <laughs> I słychać dzięcioła gdzieś tam w lesie stuka.
Leci jakiś samolot tak wysoko, że nawet go nie słychać. Ale jakim on jest maleńkim stworkiem w porównaniu do całego nieba, które tutaj jest nad nami. Och. Dzisiejsza Ewangelia. Z dzisiejszej Ewangelii to, co mnie dotyka, są słowa znowu naszego Pana, naszego Nauczyciela, Jezusa Chrystusa, który mówi, że Jego słowa są duchem i życiem i że ciało na nic się nie przyda. I pod koniec jego dialogu z uczniami święty Piotr mówi: do kogóż pójdziemy, czy gdzie pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. I tak sobie myślę o tym, że sam Bóg nas uczy, że, że ciało na nic się nie przyda. O, ktoś idzie. Kiedy myślę o tym, że ciało na nic się nie przyda, jak to jest, że też sobie to często powtarzam, wiecie, jak przychodzi jakaś strata w życiu albo, albo coś nie, nie idzie po mojej myśli, to wtedy powtarzam sobie, że to wszystko i tak spłonie, że no nawet w perspektywie mojego życia wszystko się zakończy, wszystko przeminie. Wszystko, co jest związane z ciałem, co, co wypływa z ciała na tym świecie, że to wszystko przeminie. Nawet słońce kiedyś zgaśnie, jak mówi Apokalipsa. Wszystko się zmieni.
I właśnie to ciało, które tutaj mamy, które ja mam, i wszystko, co związane z ciałem, ma być takim narzędziem do tego, żeby, żeby kiedyś dotrzeć do tego Królestwa Niebieskiego, a przede wszystkim do tego, żeby umacniać swojego ducha, żeby w końcu ten duch mną rządził, a nie ciało, nie dusza, nie jakieś moje uczucia, jakieś nawet <laughs> są takie słowa w Piśmie Świętym, że nie polegaj na swoim rozsądku, ale, ale idź tam, gdzie ja ci każę. <laughs> Czy, no właśnie, to teraz nie pamiętam tego fragmentu, ale mowa jest o tym, żeby, żeby kierować się tą Bożą logiką, nie swoją własną, wiecie, bo my ludzie mamy swoją logikę. Boimy się, że ktoś nam coś zabierze, że czegoś nam zabraknie. A Boża logika jest taka, że im więcej my rozdajemy, tym więcej Pan Bóg nam przymnaża, że w to nasze zanadrze odpłaca nam siedmiokroć. <laughs> Jeżeli coś opuszczamy, to Pan Bóg nam to wynagradza, przymnaża, jeżeli coś opuszczamy dla Niego. Także warto właśnie, mając to ciało, mając do dyspozycji Pismo Święte, wiecie, które też jest takim konkretnym przedmiotem, możemy sobie te kartki tam przewracać, otwierać to, czytać. I oczywiście to wszystko kiedyś też zniszczeje, no ale my to przetwarzamy i niejako magazynujemy w swoim duchu. Jeżeli te słowa Boże zamieszkają w nas, wypełniają nasze wnętrze, to ono się przemienia, to w ogóle nie da się porównać takiego umysłu wypełnionego Bożymi słowami z, z umysłem, który tych słów nie posiada, tylko napycha się tym, tą mądrością świata. To jest zupełnie inny człowiek nieomalże. <laughs> Także Ważne jest to, co mówi święty Piotr, że Ty masz słowa życia wiecznego, czyli te słowa są taką drogą właśnie do życia wiecznego, o ile tylko one w nas mieszkają, a jeżeli mieszkają w nas słowa Jezusa, to niejako to światło w nas mieszka. No. Światło, które rozświetla nam nasze życie, pomaga nam zrozumieć różne jego aspekty, różne wydarzenia. Pomaga nam mądrze rozstrzygać w Duchu Bożym. Także takie przemyślenie, jakaś żabka chyba wskoczyła do kałuży. <laughs> Bardzo spokojnie dzisiaj. Cichutko, ciepło. Dzisiaj ma być bardzo ciepło w ciągu dnia i słonecznie. Chyba tyle. Pożegnam się z wami z tego miejsca. Muszę szybko wracać, szykować się. <laughs> Życzę wam przemiłej niedzieli błogosławionej i takiego właśnie napełniania się Słowem Bożym, karmienia się tym Słowem, które jest życiem wiecznym tak naprawdę. No, dziękuję wam serdecznie znowu za wszystkie przemiłe komentarze, za to, że się angażujecie, lajkujecie, subskrybujecie. <laughs> No, miłego dnia błogosławionego i szczęść Boże. Pa, pa, z Bogiem.